Z 18 zawodników zostało tylko 6. Najlepsi z najlepszych. Ci, którzy potrafili dostosować się do ekstremalnych warunków. A jednak za chwilę jeden z nich zostanie wyeliminowany. Im mniejsza drużyna, tym bardziej zaskakujące są ich decyzje. Za chwilę zobaczymy, kto będzie miał trochę mniej szczęścia od pozostałych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Robinson dobiega końca. Jesteście pewnie coraz bardziej zmęczeni, a już na pewno coraz bardziej głodni. To się zgadza?
Zgadza się.
Kuba, myślisz, że na wyspie jest jeszcze coś, co prędzej czy później zjecie?
Nic. Nie ma co szukać w dżungli. Tam nic nie ma więcej do jedzenia. Możemy obgryzać liście, no, pędy.
Ja się też zdziwiłem, że nic w tej dżungli nie ma.
No, nie ma.
Chciałbym z wami porozmawiać o rzeczach, których wam brakuje. Zaczęliśmy od głodu i poczucia głodu, a brakuje seksu na wyspie? Zapytam wprost. Tobie na przykład brakuje seksu na wyspie?
Jak zjem, dobrze zjem, czy na przykład dobrą zupę, czy na przykład spaghetti kiedyś jak było, albo jak wróciłem z hotelu, to poczułem przypływ taki witalny, sił witalnych i oczywiście, że miałem ochotę na seks, ale jakby mój partner jest bardzo daleko.
Sorry, Winnetou.
Partnerka.
Jarku, ja pamiętam, że ty... Zostawmy już Kubę i jego partnera.
Dajcie mi już spokój.
Jarek, ja pamiętam, że ty bardzo odważnie w ankiecie napisałeś jeszcze przed programem, że będzie ci brakować seksu.
Dziękuję, Witka. Dziękuję.
No, o dziwo potrafię to kontrolować, że jednak ten głód jest głównym, jak gdyby tak, główną potrzebą. Nawet nasze sny są takie, że praktycznie nie można ich żadnego podciągnąć pod sen erotyczny tutaj. Wręcz, no, ja nie wiem, ja nie miałem żadnego takiego snu erotycznego, żeby...
Zawsze w tym momencie najciekawszym pojawia się jakieś żarcie. We śnie.
Patrycja, wiem, że panowie zwłaszcza często dowcipkują na tematy damsko-męskie w taki czy inny sposób, no zależnie od chwili. Jak ty to odbierasz, powiedz?
Ja to lubię takie docinki damsko-męskie. Ja się tym strasznie bawię. Jak są, to jest dużo weselej zawsze. Także ja nigdy nie protestuję.
A kto jest akurat w tych dowcipach najdowcipniejszy?
Ja wiem, czy chyba Jarek. Chyba Jarek zawsze tak lubił przygadać, ale wiesz co, niestety nie mi, tylko Kasi przygadywał.
Że to jest prowokacja, tak, tak.
O! To jest prowokacja.
Tak, to jest prowokacja, tak.
Ja to lubię, ale niestety do mnie to rzadko trafia, ale do Kasi często, ale ja się też tym bawiłam.
To zawsze było, jak wychodziłam z morza.
Tak.
I to zawsze chłopaki tylko w tym momencie.
Kasia jak modelka wychodzi z morza i...
No tak, tak, tak.
Kasiu, wychodzisz jak modelka z morza?
Nie, wychodzę jak normalna osoba, a to chłopaki twierdzą, że jak wychodzę, to jest prowokacja. I...
<laughs>
<laughs> Nimfa. Dzięki.
I w ogóle nie prowokujesz?
Ja?
Tak.
Nie. Prowokuję?
Kasia skąd? Broń Boże!
Widzę przed sobą 6 zawodników z wyspy Mensirip. Za chwilę, już za kilkanaście minut będzie was tylko piątka, bo jedną osobę spośród siebie wyeliminujecie. Czy ta dzisiejsza eliminacja będzie za każdym razem sumą zupełnie niezorganizowanych głosów? Czy jednak ktoś z kimś się gdzieś umówił? Jak czujecie, Kuba?
Myślę, że podział na żółtych i zielonych został zniszczony. Sami wszyscy doszliśmy do tego, że walczymy o dobry humor na wyspie. To jest druga sprawa, którą walczymy. Nie tylko o to, aby mieć pełne żołądki, ale też o to, aby dobrze się czuć. To jest najważniejsze. Staramy się po prostu umilić sobie tą przepiękną przygodę, ale i bardzo trudną przygodę.
Przyszedł czas na wasze głosowanie.